The day after the death of Adolf Hitler, the Third Reich collapsed.
Dzień po śmierci Adolfa Hitlera Trzecia Rzesza upadła. W ciągu kilku tygodni wojska alianckie przejęły Niemcy, kraj w ruinie.
Within weeks, Allied troops took possession of Germany, a country in ruins. Munich and the surrounding areas were taken over by American troops.
Monachium i okolice zostały przejęte przez wojska amerykańskie.
On May 3, 1945, the Third United States Army took possession of the town of Steinhöring in Bavaria.
3 maja 1945 roku Trzecia Armia Stanów Zjednoczonych przejęła miasto Steinhöring w Bawarii.
They discovered a large house with almost 200 children living in it.
Odkryli duży dom, w którym mieszkało prawie 200 dzieci.
They found newborn babies, their mothers, nurses, and young pregnant women.
Znaleźli noworodki, ich matki, pielęgniarki i młode kobiety w ciąży.
They had been abandoned.
Zostały porzucone.
They were traumatized.
Przeżyły traumę.
Je me souvenais d'un...
Dobrze to pamiętam.
I can remember it well.
Comme si c'était un orage,
To było jak burza z grzmotami i błyskawicami.
It was like a storm with thunder and lightning.
je me vois
I can picture myself at the front of a crowd of women that were gathered together.
Wyobrażam sobie siebie na czele tłumu zgromadzonych kobiet. Mężczyźni w czarnych mundurach stali pod ścianą.
Men wearing black uniforms were stood against the wall.
C'est tout, hein.
We were only young. We were children.
Byliśmy młodzi, byliśmy dziećmi, kiedy po raz pierwszy rozpocząłem swoje badania, pojechałem do Steinhöring i zdałem sobie sprawę, że to było miejsce w mojej pamięci.
When I first started my research, I went to Steinhöring and realized that it was the place in my memory.
To jedyne wspomnienie, jakie mam.
It's the only memory that I have. How did that affect us?
Jak to na nas wpłynęło?
I don't know.
Nie wiem.
The children that had been discovered by the Allies were one of the hidden secrets of the Nazi regime.
Dzieci, które zostały odkryte przez aliantów, były jedną z ukrytych tajemnic nazistowskiego reżimu.
They were conceived by the Reich for the Reich.
Zostały poczęte przez Rzeszę, dla Rzeszy.
They were the product of a disturbing mission that had been started 10 years earlier, the Lebensborn.
Były produktem niepokojącej misji, która rozpoczęła się 10 lat wcześniej. Lebensborn.
The intention was that these infants would be the successors for a new Germany that had been designed by Himmler, Goebbels, and other SS dignitaries.
Intencją było, aby te niemowlęta były następcami nowych Niemiec, które zostały zaprojektowane przez Himmlera, Goebbelsa i innych dygnitarzy SS.
Today, aged 70, in spite of themselves, they are the last descendants of the National Socialist regime.
Dziś, w wieku 70 lat, wbrew sobie są ostatnimi potomkami reżimu narodowo-socjalistycznego.
Né dans ces pouponnières.
Idealne dzieci.
The perfect.